Budowa pierwszego odcinka ulicy Karola Miarki rozpoczęła się w 2010 roku. Drugi został ukończony w 2013. Przez ten czas kilkukrotnie usuwano zgłaszane problemy związane z jakością jezdni. Gwarancja jednak minęła, a kłopot został.
Co rusz nam się tam ujawniają jakieś podziemne niespodzianki. Teren był nigdy nie zinwentaryzowany, nie miał możliwości w ogóle zinwentaryzowania tego, co było pod spodem. No i co rusz gdzieś tam się gdzieś coś obsunie, coś się zrobi.
To coś pokazało się już w kilku miejscach. W niektórych zapadliska zostały prowizorycznie naprawione, w innych jeszcze nie. Pewne jest natomiast, że na nawierzchni w zasadzie nowej drogi pojawią się wkrótce całkiem nowe łaty.
Remonty będą robione jeszcze w miesiącu czerwcu w tej chwili. Bo musimy robić tak, żeby obsłużyć wpierw te drogi krajowe najważniejsze. Okres gwarancyjny minął w ubiegłym roku, bo pierwszy etap był zrobiony w 2010 roku, to w 2013 roku minął, a w ubiegłym roku minął okres drugiego etapu budowy w jesieni. I po tym etapie zostały wykonane przeglądy, spisane protokoły, wykonawcy swoje wykonali, no a w tej chwili już umywają ręce, no bo mówią, że to nie ich wina, że pod ziemią coś się dzieje.
Naprawianie zapadlisk w jezdni będzie kosztować około 6 tysięcy złotych. Z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że kolejne są już tylko kwestią czasu.